Kim jesteś, gdy nikt nie patrzy, gdy wyłączysz telefon, wyciszysz świat i zostaniesz tylko ty, bez masek, bez ról, bez oczekiwań, a może tak naprawdę nigdy tego nie zrobiłeś? Dziś zmierzymy się z pytaniem, które może zmienić twoje życie. Kim jesteś naprawdę? Zaczynamy. Z pozoru proste pytanie, a jednak wielu z nas, gdyby miało odpowiedzieć, kim jestem, rzuciłoby tytułem zawodowym. Jestem programistą, nauczycielką, studentem prawa, ale to nie jest odpowiedź. To jest rola, jaką pełnisz. Gdyby jutro zabrać ci pracę, studia, status społeczny, czy wiesz, kim nadal byś był? Problem polega na tym, że uczymy się, kim mamy być, a nie kim jesteśmy. Szkoła, rodzina, społeczeństwo. Wszystko układa się wokół oczekiwań, a nie autentyczności. Ale dobra wiadomość? Tego można się nauczyć. Swoją tożsamość możesz zbudować świadomie. W tym odcinku pokażę Ci trzy kluczowe elementy: wartości, cele i tożsamość. Bo żeby wiedzieć, kim jesteś, musisz najpierw wiedzieć, co dla ciebie naprawdę ważne. Wyobraź sobie, że twoje życie to podróż. Wartości to kompas. Bez nich możesz iść bardzo szybko, ale w złym kierunku. Więc jak je odkryć? Zadaj sobie to pytanie, kiedy ostatni raz czułem się naprawdę sobą? Co robiłeś? Z kim byłeś? To chwile, w których twoje działania były zgodne z twoimi wartościami. Dla niektórych to wolność, dla innych bezpieczeństwo albo rozwój, uczciwość, bliskość, odpowiedzialność. Wybierz 5 kluczowych wartości, które są dla ciebie nienegocjowalne. To one będą twoim filtrem. Dzięki nim wiesz, co robić, ale też czego nie robić. Bo nie chodzi o to, żeby być każdym, tylko żeby być sobą, konsekwentnie. Okej, masz już swój kompas. Teraz czas na kierunek, cele. Ale nie te narzucone z Instagrama, tylko te, które mają sens dla ciebie. Pomyśl o tym tak. Jeśli twoje życie to historia, to dokąd zmierzasz? Jakie są 3 rzeczy, które chciałbyś zrealizować, zanim skończy się ten rozdział? Nie chodzi tylko o więcej pieniędzy. Chodzi też o to, jak chcesz się czuć, jaką osobą chcesz się stać. Cel bez wartości to pusty wyścig, ale cel oparty na wartościach to motor do działania, który nie gaśnie. Jeśli cenisz rozwój, może twoim celem jest nauczyć się czegoś, co cię przeraża. Jeśli cenisz relacje, może to czas, by odbudować więź, którą zaniedbałeś. I tu wracamy do początku. Kim jestem? Tożsamość to nie coś stałego, to proces, to wybory, które podejmujesz codziennie. Nie jesteś swoją przeszłością, nie jesteś błędami, nie jesteś nawet myślami, które dziś krążą ci po głowie. Jesteś tym, co robisz dzisiaj. Twoja tożsamość to suma powtarzanych decyzji, a każda z nich to okazja, by być bliżej siebie albo dalej. Więc jeśli chcesz być człowiekiem odważnym, nie musisz czuć odwagi. Wystarczy, że zrobisz coś odważnego. To buduje twoją nową tożsamość.
Kim jesteś? Jesteś tym, co robisz, gdy nikt nie patrzy. Jesteś tym, co wybierasz, gdy masz wolność wyboru. Dziś wieczorem usiądź z kartką. Zadaj sobie trzy pytania. Po pierwsze, co jest dla mnie najważniejsze? Po drugie, jakie cele wynikają z tych wartości? Po trzecie, jaką tożsamość chcę budować poprzez swoje codzienne działania? Bo jeśli ty nie odpowiesz na pytanie, kim jesteś, świat odpowie za ciebie, a jego odpowiedź może ci się nie spodobać. Jeśli ten odcinek dał ci do myślenia, zostaw łapkę i komentarz. Co dla ciebie znaczy być sobą, a jeśli chcesz więcej treści o rozwoju osobistym, subskrybuj Psychopunkt i włącz powiadomienia. Do zobaczenia.